Cześć, witajcie, ja jestem Shema Sims i to jest moja seria Simsów. Tak, y, zrobiłam filmik pytający, czy <clears throat> chcecie taką serię, y, czy nie. No i niektórzy odpowiedzieli tak, a niektórzy nie. <clears throat> Ale z tych odpowiedzi tak jest dobrze, dlatego <clears throat> zrobię taką serię. Hmm, myślę, że będzie się Wam podobać. Oby. E, no, ja już mam stworzonych simów. To znaczy tylko simkę i kota. Czekajcie chwilkę. <laughs> Naładuje się. Okej, chwilka. I tak w ogóle to będą... Ja powiedziałam w tym moim filmiku do się pytającym, czy chcecie serię Simsów, to powiedziałam, że będą dwie serie Simsów. No i powiedzieliście, że dobra, okej. Niektórzy przynajmniej, tak, tak, tak czytałam. Ale to, to, no może i tak, a może i nie, nie, nie wiem, czy ktoś powiedział w ogóle tak, tak, nie, czy tak, czy dobrze, czy nie. No ale dobra, dobra. Na pewno ktoś powiedział, że może, że mogę zrobić, bo przecież nie ma żadnej przeszkody, bym tego nie zrobiła. Okej. Okay. Pierwsza seria Simsów to będzie... O, mam kotka. Yy, yy, zwykłe Simsy, tak? A za tydzień myślę, że już pojawi się seria... Yy, seria Sim, The Sims trzy Wróżkowe Życie. Ale tego to ja nie wiem. <clears throat> Jeszcze nie ustaliłam, kiedy się pojawi ta druga seria. Tam w wróżkowym życiu będziemy wróżką i będziemy mieć dwójkę zwierząt, czyli psa i kota. No, to jest tylko coś takiego. Myślę, że Wam się spodoba, a jeśli nie spodoba Wam się, nie wiem, albo wróżkowe życie, albo zwykłe Simsy, no to okej, to, <laughs> to jedną serię można ubyć, ale okej. I będą jeszcze first looki. Ja chciałam zrobić first looka z serii cztery pory roku, studenckie życie, wymarzone, pod wymarzone podróże. Takie first looki chciałam zrobić, ale tego to dobra, o first, first lookach już na razie jeszcze nie myślę. Ale może po tym filmiku, tym, którym teraz robię, e, zrobię first looka. Ale dobra, to, tego to ja akurat już nie wiem.
Mm. <laughs> Dobra. Mm, gdzie się schowa ta moja simka? Kur... O, jest. Um, ja tylko sprawdzę, czy się dobrze nagrywa i za chwilkę wracam. Okej, ja wracam po tej krótkiej przerwie i dobrze się wszystko nagrywa, więc możemy przejść dalej, bo mam już... Aha, pragnienie życiowe. Damy to. Gessman się nazywa. To jest... Yy... Czekajcie, <laughs> nie, Nina Gessman i jej kot się nazywa Mia Gessman. A i jako, że nie mam usuniętego limitu na YouTubie, to, to nie będzie, to nie będzie trwało jakoś długo ten, ten odcinek. To jest tylko mała informacja. No i dobra. <laughs> Możemy już przejść do wczytywania się rodziny. Zazwyczaj u mnie się wczytuje trochę dłużej. Nie mówcie, że my stracimy cały czas na wczytywanie się tego filmu. Nie wczytywanie się filmu. Ludzie. Przepraszam za mój telefon. Ja wrócę, kiedy się wczyta. Okej, ja wracam. Wczytały się właśnie i teraz musimy szybko meblować dom, zanim... E, no, no, wiecie, taki tam nasz limit. Mój limit minie. A chyba ja nie mu... Co się... Okej, jest. Yy, teraz yy, te krzesła na szybko. A, mamy nawet kasy. Tylko też nie będę kupować za dużo, bo później nam jeszcze tej kasy zabraknie. Yy, za trzysta te biurko tu. A może biurko będzie do góry, co? Tu? Hmm, tu jest ładnie. Hmm. Eee, w takim razie na szybko wszystko zrobić. Mm, dobra, weźmiemy tego. Może ten? Eee, teraz przejdziemy do łóżka. czterysta, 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 czterysta. Mm, dobra. Nie, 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 nie wiem, czy to był dobry pomysł. Um, te, te łóżko możemy dać sobie. Eee, komoda jest ta brzydka, ale co ją damy. <laughs> Wszystko brzydkiego teraz leci, jak nie wiem. Eee, teraz głupie lustro jakieś takie też. Mm. I teraz już, już zostało dla zwierząt. Szybko to meblowałam.
E, miska tu będzie dla zwierzęcia raczej. Dwie miski. Nie czepiajcie się, jak, jak dwie miski mam, mam na przykład, bo tu masz bawic, tu masz, tu masz ten i jeszcze to. I tu będzie drapał. Okej, kasy mam mało. No szybko. A, dodatki, które ja mam, to mam, mam właśnie w opisie tamtego filmu. W tego, tym filmie w opisie też może zrobię. Okej, e, nigdy jeszcze nie pracowałam w edukacji. Ale być może, czekajcie, gdzie to jest? E, szybko, szybko, szybko. Mm. Kurczę. O, jest. Ups. Szybko, <laughs> zanim mi minie limit. Mm. Czy moje strzałki lecą? Dobra, biznes dziennikarstwo, dziennikarza, podejmij karierę. E, o, obejrzyj swój smartfon. Jest błyskawica. Okej. Mm. Jak zawsze jest błyskawica, błyskawica, to się później te potrzeby naładują, nie? Tylko zabawa, nie? To skocimiętko mu kupię. Nie kupię, tylko wyciągnę i niech, niech ćwiczy polowanie. Specjalnie taka cecha. O, akurat jest wybrać karierę dziennikarza, jak super. E, uwaga, właściciele prawo własności wykro-, wykroczyło właśnie w erę cyfrową. Wszyscy, wszystkie akty włas-, własności będą w posiadaniu Simów. Okej, byle co. <laughs> Nie wiem, nie wiem o co chodziło. Po co? Tak, po co to wiedzieć? <laughs> Okej. Teraz y, Mina, no, jest tam. A Mija się bawi, jak słodko. <laughs> No, Mija się bawi. Jak słodko skacze. O, a my pójdziemy do kar- karaoke mistrza Miecia? Mm. A gdzie by tu iść? <clears throat> Dobra, to teraz szybko gdzieś trzeba iść. O! Odwiedzę jakieś siostry Virginie gdzieś do domu. O, takie ma cechy.
Okej. Myślę, że spodobają wam się naprawdę te Simsy. Ja nie wiem. Aha, i jeszcze muszę zmienić im do tego, ale to dobra. To na razie mam wyłączone starzenie się, więc... O, to oni mają tutaj płot, ale to tylko... E, okej. Czy ten, ten płot jest tylko tu, a tu dalej nie zagradza. Czemu? A nie, bo to jest ich płot, sorka. Ja myślałam, że nasz, nasz. Nasz taki płot piękny. No nas nie stać przynajmniej na niego. Co to jest? Ups. O, mają jakieś te... Mogę to oglądać, świetnie. O! Dobra, urządza przyjęcie. O, idzie tam już. Ona jest chyba chuda, nie? Szczupła. E, zapraszam do środka. <laughs> Okej. No, trochę dziwnie jest ubrana, ale... Co nam? Ech, myślę naprawdę, że te Simsy będą dla was nawet trochę fajne. O, co tu jest? E, pusta i brzydka. Czemu ona wygląda, jakby była zepsuta? Fuj, ale oni tu mają brzydko. Fu. Nie podoba mi się. Ej no. Fuj. A tu mają coś? Nie. Ojej, tak. Fuj. Ale tu mają głupio, kurczę. Fuj. Mają jakieś auto? Mają, ale marnego rzęcha. O fu. Ja sobie z... O, ja mam pomysł. Ja ten dom sobie kiedyś wezmę, ale ostro w nim przemebluję. Bo nawet jest niezły. I teraz zaprzyjaźnimy się z nią. <laughs> Ja wracam za kilka sekund. <clears throat> Okej, cześć, witajcie, bo po krótkiej przerwie. Mm, tak, mamy dwie minuty. Y, mamy dwie minuty jeszcze nagrania, przynajmniej ja mam do nagrania jeszcze, mogę dwie minuty praktycznie. Tak, dwie minuty chyba, tak, jest dwie minuty. Nie dowiaduj się, o, bogaczym, to super. Co masz polowania? Jeszcze żaden. A, szybko się zwierzaki uczą, prawda? No z tą cechą jeszcze szybciej, ale teraz zaczaj się na ofiarę. O, to jest akurat nasi sąsiedzi, zobaczcie.
Mm. Ale jak miło, jak miło. Nina uwielbia przyrodę, co oznacza, że przebywanie na świeżym powietrzu zapewni jej znacznie lepszy nastrój. No okej, jak jej taki nastrój niby dobry robi, to okej. A teraz trzeba poćwiczyć pisanie, nie? Eee, pisanie i co teraz? Powieść faktu, nie? Dobra, teraz zaczniemy powieść faktu. I zobaczymy, jak Mija mm, będzie sobie radzić z polowankiem. Chcę śledzić Miję. Zobaczymy. Słodziutka Mija. Hm. Kląska z mojej winy. Okej, wiecie co? Ja będę już kończyć. Dziękuję za oglądanie, za lajkowanie, za komentowanie i za subskrybowanie mojego kanału. Cześć!